Mapa tożsamości Żor. Społeczność żydowska i jej ślady w regionie.
Hotel Zweig założony został w tysiąc osiemset czterdziestym roku na żorskim rynku jako hotel pod czterema lipami. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego należał aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego do rodziny Zweig i taką też nazwę w tych latach nosił. Zweig's Hotel, następnie Hotel Zweig. Jego właścicielem był Salo Zweig, destylator, gorzelnik, szynkarz, a po jego śmierci syn, Max Zweig. Maksymilian Zweig w trakcie pierwszej wojny światowej walczył w armii niemieckiej. Następnie był w okresie międzywojennym zaangażowanym politycznie działaczem ugrupowania mniejszości niemieckiej w Żorach. Kandydował do Rady Miasta z listy niemieckiej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku sprzedał hotel i przeniósł się do Katowic. Właścicielem został wtedy Paweł Szwarc z Opolszczyzny, który po remoncie zmienił nazwę hotelu na Hotel Polski. W czasie drugiej wojny światowej nazwę po raz kolejny zmieniono, tym razem na Panzer Hotel, ponieważ we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku przez kilka dni stacjonował tam sztab niemieckiej piątej Dywizji Pancernej. Zniszczony w czasie działań wojennych w czterdziestym piątym roku, po odbudowie stracił charakter hotelarski. W czasach P R L u mieścił się tam dom towarowy W P H W, zaś po roku osiemdziesiątym dziewiątym obiekt jest wynajmowany przez różnego rodzaju firmy z branży gastronomicznej, rozrywkowej i oświatowej.
Kto by pomyślał, że nawet tutaj, w Europie, w mojej, można by rzec, kolebce, będę w stanie poczuć tak gorący powiew, jaki do tej pory muskał moje policzki na afrykańskiej sawannie. Pośród wysokich traw, tupotu kopyt antylop, śmiechu moich przyjaciół z plemienia Kikuyu, a może jeszcze gorętszy? Powiew wspomnień z dzieciństwa, rodzinne Żory. Choć po tylu latach znowu mogę je zobaczyć, to zamykam oczy, staram się powstrzymać łzy wzruszenia. Poddaję się temu silnemu prądowi i odpływam w najdalsze zakątki pamięci. Przez chwilę nie widzę nic, nie słyszę nic, nie czuję nic. Z tego stanu wyrywa mnie jakiś głos, znajomy, ciepły, głos mojej matki.
Regino, kochanie, obudź się. Już niedługo będziemy na miejscu.
Powoli otwieram oczy i widzę przed sobą jej twarz. Uśmiecha się lekko, ze spokojem, a ja odruchowo odwzajemniam jej ten gest. Rozglądam się wokół. Nasz automobil, prowadzony przez tatę, właśnie przejeżdża ulicę wiodącą tuż obok rynku.
Dostrzegam charakterystyczny placyk w kształcie kwadratu, otoczony drzewami, wokół których biegają roześmiane dzieci. Odwracam głowę. Mijamy kolejne witryny sklepowe, domy, kamienice. Tak dobrze znam te okolice. Dziadek nieraz spacerował tu ze mną, gdy nie miał żadnych, jak mawiał, obowiązków na głowie. Skręcamy, a po chwili zatrzymujemy się pod dwupiętrowym budynkiem ze spacistym dachem, balkonem i podpierającymi go kolumnami. Pod hotelem należącym do ojca mojego taty, Maxa.
Czuję, jak radość mnie rozpiera. Wreszcie będę mogła zobaczyć dziadka, posłuchać jego bajek, które tak uwielbiam. Niestety ten wyczekiwany moment musi się odwlec. W momencie, w którym wysiadamy z samochodu, z hotelu wychodzi pewna para. Mężczyzna w eleganckiej marynarce oraz pani z zwiewnej, żółtej sukience i kapeluszu na głowie. Najwidoczniej właśnie się odmeldowali i przygotowują się do wyjazdu. W tym czasie ja przyglądałam się rządkowi czerwonych róż i czterem lipom rosnącym przed wejściem do hotelu. Kwiaty pachną cudownie, jak każdego lata, a z ich upajającym zapachem współgra piękny, rubinowy kolor płatków. Wprost nie sposób oderwać oczu od tych, wydawałoby się, aksamitnych roślin. Wpatruję się w nie jak oczarowana, aż do chwili, w której wspomniana para odjeżdża spod budynku. Niemal równocześnie jego drzwi otwierają się z cichym skrzypnięciem. Słyszę głos wypowiadający imiona moich rodziców.
Walterze, Jetel!
Odwracam gwałtownie głowę, odrzucając moje krótkie warkoczyki na plecy. To dziadek wita się z mamą i ojcem. Ja również nie zamierzam uniknąć spotkania. W tej samej chwili podbiegam do niego i rzucam się mu w ramiona. Przytula mnie, wyraźnie ucieszony, że syn z żoną oraz córką przyjechał w odwiedziny, a następnie zaprasza nas do środka budynku. Idziemy długim, oświetlonym korytarzem, aż wreszcie dochodzimy do obszernej sali, w której poustawiane są stoły oraz krzesła. Siadamy przy jednym z nich. Dziadek ro- zaczyna rozmowę z rodzicami, co niespecjalnie mnie interesuje. Rozglądam się po wiszących na ścianach obrazach i portretach, półkach, kredensach. Moją uwagę przykuwa stojący na jednym z nich mały kieliszek do likierów. Wygrawerowane jest na nim imię i nazwisko mojego pradziadka, Salo Zweiga oraz jakiś wzór. Wytężam wzrok, żeby dokładnie zobaczyć, co on przedstawia, lecz nagle rozpraszają mnie poważne słowa dziadka.
Dobrze, że przyjechaliście. Nie wiadomo, jak długo jeszcze będziemy mogli się widywać. Nikt nie wie, co się z nami będzie działo. Nienawidzą nas.
Choć mój mały rozum nie do końca pojmuje ich sens, to jednak wyczuwam w nich niepokój i troskę. Przypatruję się ponurym twarzom rodziców, a później dziadkowi. On również marszczy brwi. Ku mojemu niezadowoleniu, ponieważ nie chcę, żeby się martwił. Dziadku, opowiedz mi bajkę, wołam stanowczo, na co on spogląda na mnie. Momentalnie się rozchmurza i wskazuje na swoje kolano. Zeskakuję z krzesła i podchodzę do niego. Siadam na jego nogach, uśmiechając się szeroko. Dziadek parska śmiechem. Zaczyna opowiadać. Jak ja to kocham.
Pewnego razu był sobie król o imieniu Salomon. Co noc śnił on o złotym drzewie. Wreszcie zapragnął je odnaleźć. Wyruszył więc w długą, trudną podróż w pogoni za swym marzeniem.
Zamykam powieki, wsłuchując się w opowiadanie. Wtem niski, chrapliwy głos dziadka stał się jakby cichszy, zaczął się rozpływać, zanikać, aż nagle przerodził się w wysoki, mocny kobiecy ton. Otwieram oczy, nieco zdziwiona tym niesamowitym zjawiskiem. Znajduję się w pomieszczeniu o jasnych ścianach, w rogu którego stoi niewielki stół. Dookoła niego, na fotelach, siedzi kilkoro ludzi. Rozmawiają o czymś z ożywieniem w języku, którego nie znam. Po chwili namysłu wnioskuję jednak, że porozumiewają się po angielsku, a właściwie ćwiczą, gdyż co pewien czas jedna z kobiet, zapewne prowadząca, udziela rozmówcom pewnych wskazówek, poprawia ich, wypowiadając się z czystym angielskim akcentem, na co ci kiwają głowami, uśmiechają się i wracają do konwersacji. Na chwilę odwracam się i wyglądam ze znajdujące się po przeciwnej stronie stolika okno. Widzę rynek, współczesny rynek, po którym kręci się mnóstwo ludzi.
Drudzy pospiesznie przechodzą po wybrukowanej ścieżce, wzdłuż której stoi kilka niewielkich budek. Za nimi widnieje coś szczególnego. Karuzela, do której dzieci ciągną swoich rodziców na przejażdżkę. Innym obiektem zainteresowania najmłodszych jest fontanna z kamiennych płyt, tryskająca zimną, wręcz proszącą się o zmoczenie rąk wodą. Położona jest ona na tym samym skręcie, który podekscytowana omijałam kiedyś w drodze do hotelu dziadka. Tymczasem ponownie zerkam na grupkę dy- dyskusyjną. Przyglądam im się przez chwilę. Czuję ogromne wzruszenie. Wszystko to, co zobaczyłam, chwyciło mnie za serce. Żory od czasów mojego dzieciństwa zmieniło się niemal nie do poznania.
Jednakże tym, co poruszyło mnie najbardziej, była owa lekcja angielskiego. Znak, że ludzie Polacy, Żorzanie otworzyli się na obce narody, zaakceptowali je, naprawili błąd, który popełnili naziści, dostrzegli, że inny nie oznacza gorszy.
Zrozumieli to, że zwyczaje jednej rodziny, mieszkańców miast, całych krajów splatają się ze sobą i wszystkie razem budują kulturę ważną dla mnie, dla ciebie. Tworzą nas, naszą tożsamość.